Moim dzisiejszym gościem jest pani Agnieszka Jabłońska, laureatka pierwszego miejsca w gminnym konkursie na najładniejszą iluminację świąteczną. Dzień dobry.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Pani Agnieszko, proszę nam opowiedzieć o przygotowanej przez Panią dekoracji świątecznej.
To bardzo długa historia. Rozpoczęło się w zasadzie od mojego wielkiego renifera, którego kupiłam kilka lat temu. I mój rezydent renifer w zasadzie rozpoczął całą iluminację świąteczną tego roku. Później okazało się, że do niego w zasadzie chciałam też zrobić otoczenie. W związku z tym w mojej pracowni znalazło się w pudłach mnóstwo najróżniejszych światełek i LEDowych, i LEDowych z światłem, powiedzmy, ciepłym, z zimnym, mieszanym, kolorowym. I później pojawiła się na horyzoncie moja siostra <laughs> i zapytała, czy biorę udział w tym roku w, właśnie w konkursie na iluminacje świąteczne. No, na początku, powiem szczerze, trochę się wahałam, ale stwierdziłam, że mam tak dużo tych rzeczy, nigdy ich nie wystawiłam wszystkich razem. Co prawda jest ich dużo, bardzo dużo, ale stwierdziłam, że jeżeli przeczytam sobie regulamin konkursu i spełnię wszystkie cztery życzenia, <laughs> to wtedy okaże się, że jeżeli je spełniam, to przystępuję do tego konkursu i do tych eliminacji rzeczywiście przystąpię. Zaczęła się rzeczywiście poszukiwanie najróżniejszych elementów, które pasowałyby do kompozycji. Znalazłam je, no i zaczęło się tworzenie iluminacji.
Co wchodzi w skład oprócz tych reniferów jeszcze?
No, mój renifer jest wyjątkowy, ponieważ wszystkim się bardzo podoba, jest bardzo wysoki, ma przepiękne światła LEDowe, jasne, więc y, rozświetla niemal całe podwórko. Y, Niektórzy, widzę nawet, że niektóre samochody się zatrzymują, żeby zobaczyć, co tak przepięknie wygląda i renifer rzeczywiście robi wrażenie. Natomiast y, do tego doszły jeszcze światła kolorowe, doszły jeszcze dosyć duże, wysokie krzewy, które też były udekorowane. Doszło jeszcze dekorowanie barierek przed właśnie moim domem. Doszły jeszcze oczywiście LEDowe drzewka, do tego doszedł mały renifer, który też się pojawił na tym podwórku. Do tego jeszcze takie, powiedzmy sobie, Wieńce adwentowe, które bardzo lubię, też były doświetlane i też wisiały na poręczy, były przed domem. Także ta iluminacja zaczęła się robić coraz piękniejsza.
Czy ktoś Pani pomagał w instalowaniu tego wszystkiego?
Tak, pomagała mi moja siostra, pomagał mi mój mąż, dlatego że takiej iluminacji samemu nie da się zrobić, ponieważ ja jestem dosyć niska. W związku z tym to, że jestem niska, to może jeszcze nic, ale pomoc osób tutaj była niezbędna, tym bardziej, że to jest wielogodzinna praca tak naprawdę.
No właśnie, chciałam zapytać, czy długo trwało cały ten proces od początku do końca, jak już mieliśmy gotowy projekt?
Tak, to trwało naprawdę kilka dni, a może nawet wieczorów, dlatego że takie iluminacje najlepiej tworzy się jednak wieczorami. Ja miałam akurat podświetlaną elewację domu, w związku z tym bardzo dobrze można było doświetlić te miejsca i tworzyliśmy ją głównie wieczorami.
Czy cały projekt był Pani pomysłu, czy szukała Pani gdzieś inspiracji?
Nie, był mojego pomysłu, dlatego że kiedy zobaczyłam w regulaminie taki zapis, iż powinna być jakaś taka spójna koncepcja, więc wiedziałam, że światła LEDowe ciepłe, światła LEDowe zimne, kolorowe, ale między innymi miałam jeszcze projektor z kolorowymi gwiazdkami. Renifer miał na szyi też kolorową gwiazdkę i gwiazdki kolorowe pojawiły się jeszcze w dwóch oknach domu. W związku z tym był taki fajny element łączący, no i to się podobało.
A czy te dekoracje, takie jak renifer, wieńce, kupuje Pani gotowe, czy robiła Pani to sama?
Wieńce zawsze robię sama, każdego roku są inne i są troszeczkę inaczej podświetlane. Natomiast pozostałe elementy są gotowe, renifer jest gotowy. <laughs>
A czy taka dekoracja to jest duży nakład pracy i duży nakład finansowy?
Duży nakład finansowy, tak. Oczywiście nie robi się to, tego w ciągu jednego roku, tylko y, zbiera się takie elementy. No i później, kiedy chce się wziąć udział w konkursie, to wybiera się te najlepsze i tworzy się kompozycję.
A czy zamierza Pani w przyszłym roku jeszcze coś dodać do tego projektu? Kupować kolejne rzeczy?
Na pewno tak, natomiast na pewno nie wezmę udziału w konkursie w przyszłym roku, ponieważ mam wygraną, a laureat nie może wziąć udziału w przyszłym roku. W związku z tym zachęcam wszystkich mieszkańców gminy Ksawerów do tego, aby wypełnili specjalne zgłoszenie, żeby zgłosili się do konkursu na przyszły rok.
Zgłoszenia?
Także zachęcam do wzięcia udziału, bo warto.
A czy w środku, wewnątrz domu posiada Pani również jakieś dekoracje świąteczne?
Obowiązkowo. Jak tylko rozpoczyna się ten okres świąteczny, rzeczywiście dom się zmienia nie do poznania. Są ubrane barierki, są różnego rodzaju również wieńce adwentowe. Są na parapetach, są w różnych miejscach domu i ten klimat świąteczny naprawdę się czuje.
A czy widziała Pani na terenie gminy inne dekoracje świąteczne i jak Pani je ocenia?
Widziałam, dlatego że chodzę na spacery ze swoim psem i zastanawiam się, dlaczego ludzie nie biorą udziału w takich konkursach, bo są naprawdę, naprawdę jest warto. I są przepiękne, przepięknie udekorowane domy, przepięknie udekorowane są również ogrody i ja zachęcam do tego, żeby wziąć udział w przyszłym roku w tym konkursie.
Dziękuję za spotkanie. Moim dzisiejszym gościem była pani Agnieszka Jabłońska, laureatka pierwszego miejsca gminnego konkursu na najładniejszą iluminację świąteczną. A Państwa serdecznie zachęcamy do brania udziału w kolejnych edycjach konkursu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.